Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Dzień dobry Świnoujście, dzień dobry Polsko, nasza piękna i wspaniała ojczyzno. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy poniedziałek. Poniedziałek, godzina 7:55. Zobaczcie, co się dzieje na niebie. Temperatura co prawda 19 stopni, ale o godzinie 5, jak ja się budziłem, to było stopni 12. No to za gorąco to panie nie było, za gorąco to panie nie było. No i zobaczcie tak, co się dzieje w naszym mieście, mili Państwo? Co tu się dzieje? No poruszymy temat, który grzeje ostatnio, grzeje opinię publiczną. Dlaczego? No dlatego, że po prostu zrobił się wielki kłopot. Pogoda się zepsuła i to można powiedzieć nawet, że bardzo, rozkraczyła się okrutnie. Od kilku dni mamy ulewne opady deszczu i mają one potrwać jeszcze cały tydzień, do czwartku włącznie. Także pogoda nie jest plażowa, pogoda nie jest turystyczna. Wiele osób odwołuje rezerwacje, wiele osób nie chce <laughs> rezerwować wakacji. W ogóle zmienił się sposób przyjeżdżania turystów do Świnoujścia. Już o tym mówiłem kilka razy na naszych vlogach, już kilka razy mówiłem o tym na naszych live'ach, ale powtórzę. Bardzo wielu turystów teraz przyjeżdża do Świnoujścia na weekendy. Nie ma już takich rezerwacji 4, 5, 7 dni, 10 dni. No o takich rezerwacjach to już można praktycznie zapomnieć, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości wakacyjnej, to nie ma już takich rezerwacji, prawie wcale. Ludzie sobie regulują to w ten sposób, że przyjeżdżają po prostu w piątek po południu po pracy i w niedzielę po południu wyjeżdżają. I wtedy jest jakiś ruch w interesie. A tak, no zobaczcie sami, jak wygląda booking. Tu Wam przedstawię zrzuty ekranów. No i jak? Jesteście w szoku? Tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie wygląda. 100 parę mieszkań, 200 parę mieszkań, gotowe do tego, żebyście po prostu je wynajęli. I nie ma z tym żadnego problemu. A ceny? 200 zł za dobę. 200 zł za dobę za mieszkanie dwupokojowe albo za kawalerkę w centrum miasta. No to powiem Wam, że to jest szok. Ale najlepsze jest to, że to są oferty jednodniowe. Coś, co nigdy się nie pojawiało w naszym mieście latem. Praktycznie nigdy. Nie można było jeszcze w tamtym roku, ja pamiętam, ile osób dzwoniło do nas, ile osób dzwoniło i szukało jakiegoś noclegu. Panie Danielu, niech pan coś załatwi, panie Danielu, gdzie tu możemy coś znaleźć? No nic, nie można było wynająć nic na jedną dobę.
Ponieważ no, rynek nieruchomości był taki, jaki był. Było bardzo wielu pracowników, którzy po prostu zajmowali mieszkania i nie było wolnych kwater. Teraz ludzie mogą sobie wynająć wszystko na jeden dzień. I jaka cena? 212, 220, 240, 280 zł za dobę? Za dwie osoby w mieszkaniu samodzielnym w Świnoujściu albo w jakimś pokoju hotelowym, który ma tam 35 metrów? No ludzie, no to jest naprawdę szok. To jest naprawdę szok. No ale skąd to się wzięło? Skąd to się wzięło? No wzięło się stąd, że właśnie pracownicy ze Świnoujścia wyjechali. Wyjechali pracownicy z dużych firm budowlanych, wyjechali pracownicy, którzy budowali gazoport, trójkę, tunel jeszcze 2 lata temu. No i po prostu te mieszkania zostały na wolnym rynku. Do tego ta okropna pogoda, która po prostu psuje wszystko. No teraz akurat wychodzi słoneczko, ale co to za pocieszenie, jak całą noc padał deszcz. Na plaży po prostu jest zimno i błotniście. Ludzie nie pójdą poleżeć na plażę. Pójdą pospacerować oczywiście, ale wiecie, jeżeli się przyjeżdża z dziećmi na wakacje, no to <laughs> chciałbyś mieć możliwość położenia się na plaży, odpoczęcia, postawienia parawaniku, posiedzenia sobie tam spokojnie, wypicie zimnego chmielowego, dlaczego nie? Albo jakiejś wody, albo jakiejś coli, to zjedzenia hamburgera. A tutaj ja rozmawiam z niektórymi właścicielami restauracji i oni mówią: Daniel, to jest po prostu tragedia. To jest po prostu tragedia. Kiedyś było tak, że stały kolejki, kolejki przed restauracją, żeby wejść i wszyscy po prostu mówili, że to jest niemożliwe, tak mało knajp w takim pięknej miejscowości, a teraz zobaczcie, co się dzieje. Pusto, panie. Pusto, naprawdę jest pusto. Nie ma ludzi. Nie ma ludzi. Winą jest to, że bardzo winą. No wina jak wina. Takie są fakty. A z faktami się nie dyskutuje. Fakty są takie, że bardzo dużo miejsc, mieszkań, bardzo dużo miejsc noclegowych zwolniło się, ponieważ nie ma żadnych inwestycji w Świnoujściu. No i druga rzecz, po prostu pogoda. Pogoda, która straszy. A teraz jak widzicie, akurat wyszło słonko i zobaczcie, jak się podnosi para wodna, jak to wszystko tutaj wygląda. No jesteśmy na ulicy Uzdrowiskowej i jedziemy w kierunku wiatraka. W kierunku wiatraka, tam na wiatrak nie będziemy szli. To będzie taki krótki komentarz z naszego samochodu. No do tego powstało kilka hoteli, hotelików, tylko te hotele ich duże, które są, one mają podpisane kontrakty zazwyczaj. Kontrakty z niemieckimi biurami podróży i w większości są to Niemcy. A Polacy jak przyjeżdżali, wynajmowali po prostu kwatery. No i teraz jest taki duży, tak dużo jest wolnych kwater, tak bardzo dużo jest wolnych miejsc, że ceny zaczęły spadać. Ktoś powie, wreszcie, bo wszyscy myśleliście, że da się żyć z kwater. Ja dokładnie to samo mówię przez całe życie. Przez całe swoje dorosłe życie. Pamiętajcie.
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel Szysz. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel Szysz.
Ludzie myślą, że da się żyć wynajmując na przykład jakieś mieszkanie turystom. No nie da się tak żyć, nie da się tak żyć i chyba nigdy tak nie było. Zawsze był to duży zastrzyk pieniędzy, który po prostu powodował to, że ludzie zaczynali wynajmować swoje mieszkania. No ale teraz wygląda to zupełnie inaczej. Poczekajcie, ja zmienię temat. <laughs> To, że nie ma pogody i nie ma turystów, nie świadczy fakt o tym, że nie ma tutaj żadnych cebulaków. Nie ma cebulaków, a cebulaki, jak już przypomnę, większość z Was wie, ale przypomnę, cebulaki to osoby, które przyjeżdżają kamperami na krzywy ryj, stoją tutaj na parkingach i po prostu udają, że są na wakacjach. Srają do lasu, wywalają śmieci i udają, że jest pięknie. Nie ma cebulaków, bo nie ma pogody. Nie ma pogody, panie, więc nie ma ich tutaj na tym parkingu. Na pewno stoją koło fortów, tam nie będę jechał, szkoda mojego czasu. No ale wracając do tematu, no bo temat dzisiejszej naszej pogadanki, dzisiejszego naszego objazdu po naszej miejscowości, no to nieruchomości, wakacje, no i dramat, dramat na rynku nieruchomości. Tak jak już mówiłem, ale powtórzę raz jeszcze, żeby to się dobrze utrwaliło, jest problem z wynajmem kwater, dlatego że kwater jest bardzo dużo. Nie ma po prostu pracowników, którzy zajmowali kwatery pracownicze, no i po prostu nie ma pogody. Nie ma pogody. Ludzie dzisiaj naprawdę przeklinają. Mam znajomych, którzy wynajmują pokoje w pensjonatach albo wynajmują mieszkania dla wczasowiczów. Mówią, że tak źle nie było nigdy. Nie było nigdy. I wiecie, co jest najgorsze? Że to się będzie tylko pogłębiać, ponieważ tak o, zmarnowaliśmy już 2 tygodnie wakacji. No mamy dzisiaj 14 lipca. Także 2 tygodnie wakacji przeleciały. To jest czas, którego nie odrobimy. Jeżeli ktoś nawet mówi, że słuchaj, ale we wrześniu będzie ładna pogoda, no to co z tego, że będzie ładna pogoda? A kto we wrześniu tu przyjedzie od poniedziałku do piątku? Na weekendy ludzie będą przyjeżdżać, oczywiście, będzie ich troszkę więcej, ale też nie będzie tłumów. Ludzie po prostu zaczęli się bać przyjeżdżać nad polskie morze ze względu na pogodę i ze względu na ceny. Tak jest. Ceny były kiedyś zaporowe. To były ceny zaporowe, bo jeżeli ktoś sobie życzył 500, 600 zł za dobę za mieszkanie, za kawalerkę czy za dwupokojowe mieszkanie w centrum miasta za dobę, no to wiecie, szło. Jak nie było nic, to szło i to. Ale to się wszystko zmieniło. Teraz do tego jeszcze dochodzi sytuacja, że w Świnoujściu nie ma żadnych inwestycji. Nie ma żadnych inwestycji. Wszystko, co było wcześniej robione, zostało wykończone albo jest wykańczane. Nie ma żadnych nowych prac budowlanych, a budowlańcy, można o nich mówić złe rzeczy, można o nich mówić różne rzeczy, ale jednak przynoszą dochód. Muszą gdzieś spać, muszą coś jeść, niektórzy z nich muszą coś wypić. No i tak się zbiera po prostu pełny trzosik kasy. A jak Nie ma ludzi, to nie ma pieniędzy. Nie ma pogody, nie ma turystów i nie ma pieniędzy. Zrozumcie to wreszcie. Jeżeli nie ma pogody, nie ma turystów, nie będzie pieniędzy. A jeżeli my dzisiaj nie pomyślimy na tym, w jaki sposób rozwinąć tutaj inną gałąź gospodarki, to Świnoujście stanie się po prostu czarną dziurą. Czarną dziurą na mapie naszego miasta. Już dzisiaj młodzież, która mieszka tutaj, gdy wyjedzie na studia, bardzo, bardzo rzadko wraca do naszego miasta. Zobaczcie sobie, że często, gęsto ta młodzież, która tutaj po prostu przybywa, to są ludzie, którzy przyjechali tu za pracą. A wszyscy ci, którzy gdzieś stąd wyjechali, mówią, że oni tutaj już nie chcą wracać. Oni nie chcą pracować w ten sposób, jak to tutaj wygląda. Puścimy pana, tutaj niech sobie kobyłką przejedzie. Nie chcą wracać. Pojechali do Poznania, pojechali do Wrocławia, pojechali do Szczecina czy Warszawy i nie chcą wracać do Świnoujścia, bo mówią, że to jest zapyziała dziura. To jest zapyziała dziura. Więc po prostu miasto będzie się zwijać. Będzie się zwijać. Ci ludzie, którzy tu przyjeżdżają, to zazwyczaj są młodzi Ukraińcy, którzy po prostu szukają swojego szczęścia, tak jak nasi mieszkańcy szukają szczęścia gdzie indziej. No ja jak na to wszystko patrzę, to po prostu ręce załamuję. Nie dlatego, że po prostu jakoś czuję się zagrożony. Ja może swoje życie mam już poukładane, poza tym w dużej części przeżyte. No ale patrzę na to, co dzieje się dookoła. Miasto, które się rozwijało, piękniało, po prostu mogło jeszcze wystrzelić jak piękna róża, dzisiaj zaczyna wyglądać jak jakiś stary kaktus. Jak stary kaktus, który już nie zakwitnie. I tak to będzie wyglądało. Niestety władze miasta nie mają żadnego pomysłu na to, co zrobić w naszym mieście, w jaki sposób rozwinąć gospodarkę naszego miasta, bo opowiadanie o tym, że to jest miasto turystyczne i musimy żyć z turystyki, no to ostatnie 2 tygodnie udowadniają, że nie. Ja wiem, że pani prezydent, jej zastępcy przytulający po 20 tysięcy złotych co miesiąc powiedzą, no ale przecież nie jest tak źle, da się jakoś żyć. No tak, jak ktoś przytula 20 tysięcy miesięcznie, to się da jakoś żyć. Naprawdę. To naprawdę nie ma większego kłopotu. Ale jeżeli się <laughs> pracuje w branży turystycznej i ma się 40, 50 czy 60 wolnych lokali lub terminów, no to nie da się tak żyć. No to nie da się tak żyć. Bo gdy skończy się lato, skończą się jakiekolwiek zapytania, jakiekolwiek przeglądanie serwisów noclegowych i wówczas dopiero ludziom zajrzy bieda w oczy. Już powie, co ty pieprzysz? No tak, tak, co ty pieprzysz? Tak dobrze mówić temu, kto jest na etaciku w urzędzie miasta, przytula co miesiąc dobre pieniążki i będzie teraz pisał anonimowo komentarz, co ty pieprzysz. No nie, nie pieprzę.
Wyjdźcie z tych norek, wyjdźcie z tych swoich po prostu baniek i zapytajcie ludzi, jak się im żyje w mieście. Zapytajcie. Ja słyszę o tym, że zróbmy referendum w sprawie terminala kontenerowego. Słuchajcie, terminal kontenerowy w Świnoujściu to jest jedyna szansa na rozwój tego miasta. To są setki, jak nie tysiące miejsc pracy przy jego budowie. A więc ludzie, którzy tu przyjadą, będą mieszkać, będą jeść, będą robić zakupy, którzy po prostu znowu popchają to miasto do przodu. Do tego miejsca pracy później, kiedy terminal kontenerowy będzie działał, no i wszelkiej maści opłaty i podatki. Ja pamiętam dobrze, jak walczono z terminalem LNG. Pamiętam dobrze, kto krzyczał nie i ustawiał białe krzyże. A dzisiaj ci ludzie wyciągają łapę do terminala kontenerowego i biorą grubą kapustę stamtąd. I biorą grubą kapustę stamtąd. No właśnie, ci sami ludzie, którzy krzyczeli nie. Tylko dlatego, że tak dobrze wyglądało to na billboardach, tak dobrze to wyglądało w kampaniach. Dzisiaj również słyszymy, nie betonujemy miasta, nie robimy tego, nie robimy tamtego. Ale to ja się zapytam, to co robimy? Co będziemy robić? Będziemy czekali, aż to wszystko się zawali? Pani Joanna Agatowska, na co pani czeka? Aż to wszystko się zawali? I co, potem pani zwinie się stąd i wyjedzie, pani powie, o, nie udało się? Czy powie nam pani w piątym roku swojej kadencji, że dajcie mi jeszcze 5 lat, ponieważ mi teraz się wszystko nie udało, bo ja musiałam najpierw robić porządek po byłym prezydencie? Pani Joanna Agatowska, pani była radną przez ostatnie dziesiątki lat. Chyba dziesiątki, bo 10 to na pewno. Pani była radną, pani miała dostęp do wszystkiego. Wystarczyło pytać. Może pani się pochwali swoimi zapytaniami i odpowiedziami pana prezydenta Janusza Żmurkiewicza i gdzie panią okłamywał, gdzie pani czegoś nie mówił. Może się pani pochwali, bo pani ostatnio pisze ciągle, wciąż i bez przerwy o tym, że pani nie wiedziała. Pani nie wiedziała, jak jest. Jest pani tutaj już kilkanaście miesięcy na stanowisku, a pani nie wiedziała. Była pani tam kilkanaście lat radną, pani nie wiedziała. Była pani kilka lat zastępcą pana Żmurkiewicza, ale pani nie wiedziała. Pani ciągle czegoś nie wie. Pani ciągle mówi o tym, że ktoś czegoś pani nie powiedział. A pytała pani? A może pani pokazać te pytania? A może pani pokazać te odpowiedzi? Bo głośne opowiadanie o tym, że a, bo oni to, bo oni tamto, to nie ma tak, to tak nie działa. To tak nie działa, miła pani. Trzeba pokazać dokumenty.
No dobra, podsumowując, powiem Wam tak. Dobrze to już było. Ale co tam, 8 gwiazdek, prawda? Chociaż akurat te ćwoki z PiSu, jak widać <laughs> po ostatnich głosowaniach chociażby niektórych radnych świnoujskich, to te ćwoki z PiSu, które rządziły krajem, niczego dobrego też nie wnosiły. Gry i zabawy w Pana Boga przez 2 lata, potem gry i zabawy w wojnę na Ukrainie, miliardy wydane dla korporacji, miliardy wydane na uzbrojenie, które poszło w piach. A ty, Polaczku, ty zapieprzaj. Ty jesteś tu od roboty. Ty jesteś od tego, żeby twoim panom było dobrze. Tak to wygląda niestety. Tak to niestety wygląda. Trzymajcie się. Miłego dnia. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Zapraszamy na komentarz jutro. No i oczywiście zapraszamy na nasz portal Świnoujście w sieci eswinoujscie.pl oraz na nasz kanał Fakty bez filtra. Tam sprawy polityczne z kraju, ze świata i z miasta. Miłego dnia. Trzymajcie się.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eswinoujscie.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.